O, ale... <laughs> Mamo, mamo lubi to.
All right, put some brownie batter.
Jeb nagrano! Wiesz, to nie ma serca. Te kurwy polityki z Sejmu. Nie ja. Tusek, Kaczka. Były wybory na przewodniczącego klasy. I k***a, wygrałem to. <laughs> Boże, jak tu pachnie mężczyzną przy tym stanowisku. Chwilę, bo tu jakaś dziwna... A, Pandzio dwa jeden pięć. Ej, Pandzio dwa jeden pięć, ja cię znam. Ja cię znam. Chyba. Nie. Kurwa. Czekaj, czekaj. Kurwa. Wydaje mi się, że on, on pisał oliwki coś, tylko na innym koncie dostał bana, tak czy nie? Nie wiem. Był, był taki ostatnio dwa jeden pięć, taki kurwa. Takie rzeczy pisał. Popierdolec. Siemanko? Oglądałem nowe Solo Leveling, no. Takie spoko to jest, tak, to, to jest takie łatwostrawne anime mi się wydaje, nie? Tak jest, odpalasz, oglądasz i git. Ale czy ja do, w ogóle, czy ja dobrze zrozumiałem w ogóle, yy, to jakby, to już, on już jest S-rank? Kurwa, nie ma ewolucji do Grandmastera, o właśnie. No oficjalnie nie jest, nie? Oficjalnie nie jest yy, S-rangą, ale chyba jest S-rangą, czy nie? Cerber nie był S-rank? Aha. Co uważasz o tym, że masz o dziesięć procent więcej winrate po red side? Gdzie to mogę sprawdzić? Serio? League of Graphs tak pokazuje? League of Graphs. Schizyphus. A, niedziela. Dzisiaj tak powiem, nie chciałem się odpalić streama, ale wstałem, umyłem się, jakoś tak lepiej na życiu od razu. The player has a far higher win rate when playing on the red side, cztery procent. Serio? Patrz pan. Na górze patterns. O kurde! Win rate after victory. <laughs> Ujemne. Czyli po luzie więcej wygrywam. Patrz, ja jestem człowieku... A, dobra, że to jakby tyle się poddaje średnio grand... arcymistrz, a tyle się poddaje ja. Czy jestem szefem? Tu spoko. Win rate when minus two kills at ten. Ujemne. Plate osiem, wins dwa. Teraz się wyświetlił komentarz na YouTubie. Gdzie napisał tak, uwaga. Riot Partner powinien być wzorem dla społeczności. Gdy ktoś cię wyzywa, dajesz mu mutę na czat, a nie też wyzywasz. Słuszna decyzja Riotu, przecież to ja odszedłem. Ja nie, ja już odszedłem z League Partnera. Udawanie survivalu P P W? Jak udawanie?
Snow I carve out up here at the entrance, and then I've
Człowieku, jego syna zjadł niedźwiedź. Robi teraz tego. Na materac.
snow is gross.
Bear Grylls też nie udawał. Nie, Bear Grylls to jest failure akurat. Chyba, czy nie?
Now that I'm not shoveling snow, I'm starting to get cold.
Dzięki zupełnie nikt na Suka dziewiętnaście.
Hey, check it out. Looks like I got my tips frosted.
Siemaneczko.
Huh.
O lol. To jest tak zajebisty sposób na to dmuchanie, nie?
Gotta make sure there's plenty of room. This bottle's so froze I can't open it. So we're gonna do this.
I teraz te włoż do, włoż do kurteczki albo do tego, no właśnie.
Put the water bottle.
Ja już, ja już ogarniam ten survival.
Having both of these stoves going in here is heating things up a little bit.
A ta butla nie pierdolnie?
All right, we got chunks of seasoned chicken wrapped in bacon.
Ale tłuste.
Lay this on our little grill here.
Trochę mu się przypaliło.
Bacon wrapped chicken shish kebabs and couscous.
Uwielbiam jeść, kurwa, tłuste mięso razem z drażami korsarzami.
Well, a good dinner needs a good dessert. I'm gonna make brownies and whipped cream.
Brownie zrobi?
That's a brownie mix here.
Jajo. <laughs> Ole. <laughs> Mamo, mamo lubi to.
All right, put some brownie batter. I'm gonna whip some cream here.
Sorry, sorry Kamil. A będą lody robione czy nie? Wiecie, jak lody robi fajnie? Wiesz, taki, takim sitkiem bierze świeżo, świeżo nasypany śnieg, taki lekko pu puchaty, dodaje trochę <laughs> wanilii i se kręci i ma lody.
All right, guys, it is late. I am going to got a nice toasty warm sleeping bag. I'm gonna, I'll see you guys in the morning.
In the morning?
Ooh.
Tak, wstał od, od razu odpaloną kamerą. Co on taki ty? Trochę ci, ciemniejszy zrobił czy nie?
Yeah, nicer, but I'm gonna make some oatmeal for breakfast.
Od węgla! Od brownie. <laughs>
Oh, this is gorgeous. You know, the point of snow caves is to ready.
Ładny widok. Tak robią menele w Wałbrzychu. Bieda, bieda szyby to się nazywa.
Yeah, this roof is only two feet or sixty centimeters thick. You know, I'm not a little guy, and this is holding my weight no problem.
O! Ej, czy to jest high life? To co, to, to co on robi w życiu?
Well, I hope you enjoyed watching that video as much as I enjoyed making that video.
Fajnie, lubię go. Lubię go, serio. Koszulki akurat trochę chujowe, ale lubię go, nie? Lubię tego skurwysyna.
To musimy się spotkać z tą kuratorką i powiedzieć, że to jest przerobione komputerowo, że policja była u mnie i jest wszystko okej.
Miśka wcale nie jest bita.
Musimy się spotkać z tą kuratorką i z nią porozmawiać. Lepiej jakby tu przyszła. Jakby tutaj do nas przyszła kuratorka z tobą mhm. i porozmawiamy z nią. No tak, to w sobotę przyjdę do ciebie, to się spotkamy z kuratorką i powiem, że policja była u nas, pies jest sprawdzony, psem się nic nie dzieje, była trzy, ty, kilka tygodni temu była policja u nas, z psem jest wszystko okej, sprawdzili psa, dwa tygodnie temu też byli, sprawdzili psa i wszystko jest z psem okej.
Musi zdać sobie sprawę z tego, że wszystkie, wszystkie kochanki Jaspera są upośledzone, bo on je wszystkie poznał w szkole specjalnej.
Rządzi się właśnie, rządzi się kurator właśnie, że w sobotę nie chce dzieci odebrać z tego względu, że widzieli filmiki, filmiki przerobione komputerowo, jak ja biję psa. Pies był dwa tygodnie temu, była policja u mnie, sprawdzali psa, trzy tygodnie.
Dawid Jasper, wyłącz to, debilu.
Dobra, Dawid. Dobra, wyślę, wysyłam. Tylko czekaj, bo jakiegoś shota mi ktoś wysłał. Dobra, czekaj, obejrzymy. Czekaj, obejrzymy.
Kurwa, wyłącz to, jebany debilu!
Wyłącz to!
Wyłącz to, kurwa! Wyłącz to! Wyłącz to, jebany debilu! To są te filmiki, kurwa, komputerowe!
Ryszard? Co on tu robi?
Dobra, weź się pierdol!
Swoją drogą, ciekawostka, która już była dużo razy mówiona. Niektórzy behawioryści twierdzą, że danie klapsa dla zwierzęcia jest okej, ale ważne jest na przykład to, że nie może to wyglądać tak, to mówią niektórzy behawioryści, a behawiorystą nie jestem, nie mam zwierzątka. Niektórzy mówią coś takiego, że na przykład jeżeli twój pies, załóż teraz by wbiegł pies do mnie i by ugryzł mnie w nogę na przykład, to wtedy mam mu dać klapsa i on wtedy wie, że nie wolno gryźć w nogę, ale na przykład nie może być tak, że ja na przykład wracam po robocie, wychodzę o szóstej, wracam na przykład o szesnastej, nie? I na przykład jest rozjebane całe mieszkanie i wtedy nie mogę dać mu klapsa, bo on nie wie, za co ten klaps jest dany. Nie no, L S W pięć. Ja wiem, że tam coś się boli dupcie i tak dalej, ale jak zdasz sobie sprawę z tego, że się to powinno interesować, to ci lepiej w życiu żyło.
Oho, to jest takie o. No nie, ale ona po prostu chodzi k***a z, z zakupami zamiast koszyka, no. No bez przesady, że jest takie zdjęcie, no kurwa, no co to kogo interesuje? Gdzie to jest? O B S. Takie zdjęcie jest. Kurwa, no. Chodzi o podpis. No, no napisała tak. Wy też chodzicie, chodzicie tak na odwagi po sklepie, mnie wózek stresuje iks de. No klasyczny shitpost jakiś, nie wiem. Typiarki z azjatką na zdjęciu. No kurwa, co ty, nie wiem, kogo to interesuje? Widzisz coś takiego, idziesz dalej. Ja rzecz normalizuję. Nie, po prostu mam wyjebane. Po chuj mam narzucać jej, że ma nosić kurwa wózek. To się chodzi z wózkiem. Nie chce, to nie chodzi. Wózek jest wymyślony dla tych, którzy są troszkę bystrzejsi chyba najwidoczniej. No nie wiem, to mam złość do tego, że używa wózka w sklepie? Robi to, że się wszystko wyjebane. To nie, to powinno się przypierdalać do niej, że chodzi bez wózka. Powinien ją w tym sklepie, powinien wziąć ją za włosy, wytrzeć i kurwa ryj podłogą. Podłogę, nie. Jej ryj o podłogę i powiedzieć tak. Kurwa, od dzisiaj chodzisz z wózkiem, żebyś się nauczyła, tak? Co to za w ogóle, co to, co to w ogóle jest zagadka? Nie chcę chodzić po sklepie tak jak chcę. Przecież to mi w ogóle w życiu nie przeszkadza, w ogóle. Inna kwestia, jakby na przykład chodziła goła, a ja bym chodził z dzieckiem. Wtedy miałbym problem, tak, bo demoralizuje moje dziecko. Ale nie, no po prostu mnie to. Mnie to, że chodzi bez tego wózka, co mnie to interesuje, kurwa? Co mnie to interesuje? To, to w ogóle nie jest mój biznes. To jest tak, jakby się przypierdolił do ziomka o to, że na przykład on się boi samolotów i jedzie pociągiem na przykład do Azji. I ja, że, on, że go stresują stare pociągi. Yy, samoloty znaczy. No możecie coś powiedzieć, ale dla mnie to po prostu przypierdolić na siłę. Nie macie swojego życia? No teraz gra, morda. A mi się przypomniało coś śmiesznego. <laughs> O Boże. <laughs> Ja pierdolę, no way, nie. Wczoraj <laughs> rozmawialiśmy o tym, że jedziemy do Radzymina w pierdol chyba pięć kilo, nie? Że jak przyjdzie ten ziomek, w sensie czy, <laughs> czy to zjemy, to mój ziomek powiedział, że, <laughs> że, mu, że sam by temu Turkowi kazał to wpierdalać. Że co to w ogóle za głupie pytanie? Nie wiem, śmieszne. Beka, beka. No to nie zrozumiecie, nie zrozumiecie, bo tylko mnie bawi. Ja jestem głupi. Ja jestem przy, przyjebany jakiś, ogólnie. Runda druga, suko. Jebana grano! No kurwa! Ona ma jeden item! Do chuja wafla! Jeden item ma, skurwysyn!
No to przerobiony filmik komputerowo to jest, ja nic takiego nie mówiłem!
<laughs> Przerobiony filmik komputerowo.
Nic takiego nie mówiłem, przysięgam ci na Boga, na moją mamę święciej pamięci, przysięgam, że nic takiego nie było. Ja cały czas siedzę i gram z widzami w gry, to co ja mogę z tego zrobić? Proszę cię, spotkajmy się jutro i porozmawiajmy na ten temat. Ale Agnieszka, proszę cię, daj mi szansę, ja nic takiego nie mówiłem, że cię przelecę, nic takiego nie mówiłem.
<laughs>
To jest wszystko przerobione, dam ci mojego tatę nawet teraz, że to potwierdzi ci mój tata, że nic takiego nie mówiłem. Ale poczekaj, dam ci mojego tatę, to ci potwierdzi, dobrze?
Daj mi spokój, ja się nie wtrącam.
Ale zrozum, nic takiego nie mówiłem. No kurwa, Gadali mi bzdur. Nic takiego nie mówiłem, że ją przelecę, no kurwa, to oni opowiadali bzdur na mnie.
Cześć Dawid, tylko proszę nie płacz. Wiem, że związek twój znaczył dla ciebie dużo i była dla ciebie całym światem. Pamiętaj, że widzowie są z tobą, tylko proszę nie płacz, bo sam zaraz uronię łzę. Musisz być silny. Pozdrawiam.
To jest taki aktorzyna, nie? On nie płacze przecież tam. Biedny miał przejście, a sam został wydymany. No w sumie. Nie ma serca. Wiesz to nie ma serca? Wiesz to nie ma serca? Te kurwy polityki z Sejmu. Nie ja. Tusek, Kaczka, kto tam jeszcze jest? Mentzen, Ziobro, Wąsik, Hodownia. To są złodzieje. I oni nas rozgrabią. Tusek, złodziej. Ja muszę popierać Brauna. Normalnie Sigma. <laughs> Ale ja powiedziałem, że jak jeszcze raz powiem, że popieram Brauna, to mi za... <laughs> Ja będę mówił co? Tak właśnie wygląda reżim w tym domu. Jebane życie. W ogóle, ej, ostatnio zdałem sprawę z tego, że kurwa jadłem chrupiącą kiedyś, jak coś. Na zielonej szkole jak byliśmy. Były normalnie tak jakby właśnie takie dziwne kotlety okrągłe, nie wiedziałem, o co tu chodzi. Bo wtedy mi się wspomnienia odblokowały. I normalnie jadłem chrupiącą. No, a na zielonej szkole była taka jedna akcja śmieszna. Mieliśmy takiego kolegę Marcina, on był trochę grubszy. I były na kolacji parówki, nie? No i wiecie, tam na każdym stół tam było, nie wiem, ka przy każdym stole siedziało sześć osób, te stoły były tak w miarę blisko, się obrócić, od razu dotykałeś plecami tak jakby innego chłopka. I tych parówek było kilka, nie? No nie wszyscy jedli te parówki. Marcin się obracał, tak jakby i pytał, mówi tak, mogę parówkę? I mu dawali parówkę, robi tak, brał parówkę i tak całą do, całą do ryja wkładał od razu. Tylko jak maszyna je, <laughs> jadł te parówki, nie? I tego samego dnia jeszcze było zebranie, pani wychowawczyni ogłosiła zebranie i normalnie Marcin dostał opier publicznie za to, że je jak świnia i pani, po, pani powiedziała, że pani kucharka zwróciła uwagę na to, że nigdy nie widziała, żeby ktoś tak jadł, że komuś tak smakowały te parówki, człowieku. I miał zakaz na jedzenie parówek do końca wyjazdu. <laughs> Niesamowite. Teraz chudy jest. Właśnie dość dla kucharki, <laughs> no nie, bo on musiałbyś zobaczyć, jak on to jadł wtedy, nie? Bardzo łapczywie, <laughs> bardzo łapczywie. Jadł paróweczki. Nie, pani bardzo, pani bardzo spoko była. Pani wychowawczyni w jeden trzy. Mi też kiedyś zrobiła public shame, bo było, były wybory na tego. <laughs> Były wybory na przewodniczącego klasy, ja powiedziałem, że jak zagłosują na mnie, to co tydzień cukierki będą, nie? I k***a, wygrałem to. <laughs> O Boże. No i chuj, nie? I dostałem public shame tak samo. Widzieliście, czy w ogóle, ej, widzieliście, co się stało w Holandii bodajże? Coś do opery? Imigranci włamali i kamieniami rzucali w policjantów? Nie, w, chyba w, chyba w Holandii chyba. Nie wiem, chore to jest, serio. Ja nie, nie wiem, k***a, to, ja nie wiem, ja, ja, to też jakoś biznesowo opłaca, gospodarcze, to totalnie nie rozumiem. Ale co politycznie, to są z białym pionem z krajem Afryki? O Jezu, aż się zejsrał. No mi się to w ogóle w głowie nie kalkuluje, nie? I wiesz, jeszcze wiesz, każdy ma dostęp do mediów przecież. To, to nie jest żadną tajemnicą, że się trochę odpierdala. Dziwnie jakoś tak, no bo, bo, bo co, jak, jakie mamy plusy z tych imigrantów, nie? To jest tak, że mamy dzietność się poprawia i w teorii siłę roboczą, tak? W teorii. Bo Unia płaci za przyjęcie ich. Ja nie wiem, ja, ja, Mi się to, mi się to jakoś w ogóle w głowie nie kalkuluje. Nie wiem, bo tak to w dziwnym kierunku idzie. No bo na, mo na moją logikę, nie? Nawet jeżeli teraz oni tu prze przejdą, chyba już przesz to przeszło w ogóle, przeniosą się tutaj i tak dalej do Polski i w ogóle do jakichkolwiek innych krajów, to cały czas narasta frustracja, narasta frustracja. W pewnym momencie frustracja kur... tak eksploduje, że nie wiem, że deportować będą normalnie każdego czarnoskórego w pewnym momencie, czy nie? Tak mi się wydaje. Niech ktoś mnie z błędu tutaj y, jakoś wyprowadzi. No nie oszukujmy się, nie, nie ma co ukrywać, nie? Ci imigranci na pewno nie pomagają w walce z rasizmem. Ja, ja, ja nie jestem w ogóle rasistą, w ogóle nie, w ogóle nie jestem uprzedzony ani nic. Wszystko było spokojnie, ale patrząc na co się dzieje na świecie, tak dziwnie jakoś jest, nie wiem. W Niemczech już strajk, strajkują. W Niemczech już zaczyna trochę się robić grubo. Ja wczoraj o tym poczytałem. Fa tak Żwisy o tym pisał, że faktycznie tam w, w Niemczech zyskuje po poparcie partia o dość nacjonalistycznych, o, nacjonalistycznych, bo są dwa na N, nie chciałem pomylić. Czemu ostatnio nie powiedzieliście o kwestii wojny na wschodzie podczas zakupu mieszkania? Putin po zdobyciu Ukrainy będzie celować w kraje, kraje bałtyckie i pod na Polskę. Mogę zakupić mieszkania za granicą, na przykład w Hiszpanii. Nie, co za, za bzdura w ogóle. To przecież to jest perspektywa kilku, kilkunastu lat. Do wojny jest daleko, człowieku. Poza tym Katowice ich nie interesują. Nawet, nawet jeżeli byłaby wal jakakolwiek, jakakolwiek walka na naszych terenach polskich, tak, to najbardziej zagrożoną przestrzenią, i o tym mówią ludzie, którzy się znają, jest przesmyk Suwal... Suwa... Suwalski, tak? Suwalski, dobrze mówię. To ich interesuje. W Katowice mają wyjebane. Śląsk to jest źródło energetyczne. K***a, które? Kopalnie? Pff. Wydobycie węgla na Śląsku jest zupełnie nieopłacalne. To już była rozmowa. Wydobycie węgla na Śląsku jest zupełnie opłacalne, bo mam na Śląsku wydobywamy węgiel metodą jakąś tam, a na przykład w Bełchatowie od, odkrywkową. Nie możesz tak po prostu zamknąć kopalni na Śląsku, bo na Śląsku na tym jest zbudowana y, infrastruktura trochę. To jest bardziej złożone niż wam się wydaje, albo mogłoby się wydawać. Elo Knapin.
Siema, Rypsiuś.
Jaki humor dzisiaj? A byłeś w kościele?
Byłem dzisiaj, że masz, że ja mam być grzeczny.
I o czym ci ksiądz mówił? No.
<laughs> No, grzeczna, tylko tyle.
I tyle? Nie, nie słuchał, nie słuchał po prostu. Mikrokłamczuszek.
Mm. Masz pogrywane od mojego widza, takiego jednego ziomka, którego spotkałem na, nie wiem, czy mogę tu opowiedzieć, ale no, umek.
Kogo? No powiedz, no. Na gdzie?
No, czekaj.
Na Onet?
Czekaj, na ome.
Na Omegle, no to możesz mówić.
Na omegle, no.
A ty na Omegle wchodzisz?
Czasami tak.
I gadasz z kobitkami?
Nie.
Nie, wcale.
No nie.
No dobra, dobra. No ja ci wierzę, nie? Dawaj, poznajmy liczby. piętnaście odjąć pięć.
Dziesięć.
dziesięć, bardzo ładnie. Uhuhu, trzynaście odjąć dziewięć.
Trzynaście.
No jak? trzynaście odjąć dziewięć to nie trzynaście? No jakbyś, jakbyś miał to policzyć na palcach, no dawaj. Nie poddajemy się, dawaj, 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 dawaj. Jakbyś pokazał, jakbyś pokazał trzynaście na palcach.
Pięć. Pięć.
No.
I trzy.
No, zamknijmy tą piątkę i miejmy w, za, i, no, mamy w głowie, że jest trzynaście, nie? I teraz daj, zamykamy dziewięć po kolei.
Jeden.
No.
Dwa.
No.
Trzy.
I co teraz? I coś teraz zrobił? Jak zamknąłeś wszystkie palce teraz, to jak myślisz?
To będzie zero.
No właśnie nie, no właśnie nie, bo patrz. Bo trzynaście to jest więcej niż dziesięć. To jest powiedzmy trzynaście, nie? Mniej więcej, trzynaście.
No dobra, no.
Tak, tak będzie łatwiej. I jak jest minus dziewięć, to jest tak. Raz, dwa, trzy i już mi się skończyły palce, nie, nie bardzo mam co, co zrobić, to wtedy jak jest trzynaście, jak jest liczba więcej niż dziesięć, otwieram znowu wszystkie palce.
Dwa. No. No. Mhm.
cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i dziewięć.
Cztery, siedem, osiem.
I mam wynik. Teraz ty spróbuj.
To zabieramy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem,
No, jeszcze jeden, jeszcze jeden, no.
osiem, dziewięć, trzy,
Dobrze policzyłeś, ale tam ci palec się zamknął przez przypadek w jednej, w jednej łapce i wychodzi czwóreczka, ale, ale było dobrze, było dobrze, ładnie, ładnie. trzy dać dziewięć.
jedenaście.
Nie, policz na palcach.
Kurde. Dwanaście.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie. dwadzieścia odjąć jeden.
Dziewiętnaście.
dziewiętnaście, bardzo ładnie. jeden dodać dziewiętnaście.
Dwadzieścia.
dwadzieścia, bardzo dobrze. O, tutaj się trafiło ciężkie.
Kurde, to jest ciężkie, chłopie.
<laughs> No jest. To dwadzieścia odjąć siedemnaście.
Weź to pełny.
To jest najtrudniejszy przykład, jaki robiłeś kiedykolwiek chyba.
Mhm, czekaj. Mm, trzynaście?
Blisko, ale jednocześnie bardzo daleko, nie? Ale no, dobrze myślisz.
Tak. Myślę, że ja tak myślę teraz, nie?
No.
W głowie to będzie dwanaście.
Nie strzelaj. Ile mamy tu serduszek?
dziesięć, dwadzieścia.
dwadzieścia, dziesięć razy dwa, bardzo ładnie, dwadzieścia. No i teraz musimy zabrać siedemnaście serduszek. No.
Zabrać.
Zabrać siedemnaście serduszek, no.
To zabierz, y, po...
Jak mam zabierać, powiedz mi.
Ja ci będę wskazywał jeden, drugą, trzecią, czwartą, piątą, szóstą, siódmą, dziewiątą, y, ósmą, y, osiem, sorry, osiem, dziewięć, już, jedenaście.
Dziewiątą? Osiem, no, no mów, mów, no po kolei, no, osiem. Ale czemu tylko dziewięć odej- odjęliśmy?
No tak, bo zabrałeś mnie.
No my zrobiliśmy te, ale zrobiliśmy dwadzieścia, odjąć dziewięć, a mamy siedemnaście. To ile jest, co?
Ale tak, ale, ale tak ci działa nie liczyłem ty.
N- nie, ty policzyłeś to!
Nie.
Tak! Ile serduszek zabraliśmy? Ile było?
I to wyszło ty.
dwadzieścia odjąć siedemnaście to jest jedna, to jest jedenaście?
Ja pierdolę.
<laughs> No jak tak wychodzi?
Wychodzi.
To policz mi to, teraz to. dwadzieścia odjąć dziewięć.
Ja pierdolę ty, ja nie wiem.
<laughs> No po prostu mnie dzisiaj rozpierdalasz, no dwadzieścia odjąć dziewięć. No jak byś miał to, jak byś to policzył w ogóle? Jak się byś do tego zabrał?
Czekaj. dziewiętnaście mi wychodzi.
Hmm.
Dziwne to wychodzi, ty.
No ja, no widzę właśnie, że coś, coś tu kurde, kurde nie gra, ty.
Nie wiem, coś, coś nie tak jest.
No coś jest nie tak. No dobra, krok po kroku.
Poczekaj, ja, poczekaj, ja spróbuję, spróbuję na swoim.
Na swoim liczydle.
No.
To dawaj.
jedenaście.
dwadzieścia jeden, dziewięć, dziewiętnaście?
Tak.
Dobrze, bardzo dobrze, tak.
dziewiętnaście.
dziewiętnaście, no i, no i, oj, dziewiętnaście, tak, dziewiętnaście, źle wpisałem. No i tyle na dzisiaj. Ładnie było, dobra robota.
Dobra, dziękuję ci panie.
Dziękuję, dziękuję za dzisiaj, cypek. Do zobaczenia jut- jutro.
Na razie.
No zobaczymy, zobaczymy, ja to jest i tak codziennie, dobra, to trzymaj się, tam sobie pograj w Brotato, trzymam sobie pograć z nami, trzymaj się, Łyk Watera, pa, dzięki za dzisiaj.
Na razie. Mhm. Pa.
Dobrze było, kurwa. Dobrze jest. Zajebiście idzie. Dobra, ja zawijam na dzisiaj. Czym ta się do jutra, pany. Widzimy się to dziesiąta. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się do jutra.